Łobuzy, nie wiem tam, huncwoty, ananasy, ancymony, które atakują nas, bo chcą naszych rzeczy? Czołem! Witajcie w siedemdziesiątym drugim odcinku podcastu Pograwędka. Nazywam się Kamil Podryban i zapraszam Was do pogawędki na temat gier wideo. W dzisiejszym odcinku, w związku z niedawną premierą Stalker dwa Heart of Chernobyl, zapraszam Was na odcinek na temat pierwszej części Stalkera. Zapraszam! Stalker, albo jak też brzmi jego pełen polski tytuł, Stalker Cień Czarnobyla, pisane zresztą w specyficzny sposób, bo Stalker jest po każdej literce zakończony kropką, czyli S, T, A i tak dalej, i tak dalej. To wydana w dwa tysiące siódmym roku gra studia G S C Game World, która w tamtym momencie dla mnie przeszła nieco bez echa. Ogólnie świat w nią grał, świat się nią zachwycał, Stalker na ludziach zrobił ogromne wrażenie, przynajmniej tak wynikało z internetu w tamtym czasie, co widziałem. Ja natomiast cóż, w dwa tysiące siódmym roku były inne tytuły, na których byłem skupiony. dwa tysiące siódmy rok zresztą był bardzo dobrym rokiem dla gier wideo. Wtedy pojawiły się takie hity jak BioShock, Crysis, moje ukochane Call of Duty Modern Warfare pierwsze. Mieliśmy wtedy Team Fortress dwa. Mieliśmy też pierwszego Wiedźmina, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, Halo trzy, Assassin's Creed'a pierwszego, Uncharted, no i oczywiście Mass Effecty, o których był zresztą gościnny odcinek z Arturem Chojnackim. Więc generalnie dużo się działo, a to był też okres, kiedy ja miałem swój pierwszy, może nie do końca gamingowy komputer, ale komputer na tyle mocny, że nowsze tytuły dawały radę na nim działać, więc skupiłem się bardziej na tych zachodnich grach, na tych właśnie Mass Effectach, Assassin's Creedach, Wiedźminach, Call of Duty, Crysisach. I ja na tym spędziłem większość swojego czasu, więc mnie Stalker jakoś pominął. Zresztą mnie nigdy nie ciągnęło na wschód, jakby musicie wiedzieć, że Stalker ogólnie to jest gra ukraińskiego studia, więc bardzo wiele tutaj rzeczy jest związanych z Ukrainą. No i dla mnie zawsze to były takie tematy nieco obce, nieco takie odległe, nie do końca ze mną związane, ani mnie interesujące. Natomiast no popełniłem ten błąd, że nie zagrałem w tego Stalkera w dwa tysiące siódmym roku, bo jestem absolutnie pewny, że ten tytuł wtedy po prostu rozwaliłby mi głowę. Pękłaby mi pod, pod po prostu nadmiarem wrażeń, bo ja pierwszy raz w Stalkera zagrałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli nie wiem, to będzie piętnaście lat po premierze? Więc generalnie ta gra była stara, trąciła kapciem i w ogóle, a ja się zachwyciłem. No Stalker po prostu zrobił na mnie tak gigantyczne wrażenie. Zresztą ja wam zaraz powiem, dlaczego zrobił na mnie takie duże wrażenie. Wiecie, oczywiście standardowo, no gra z dwa tysiące siódmego roku oglądana w dwudziestym drugim roku, no to wiecie, wygląda staro i, i technicznie, i technologicznie nie robi wrażenia żadnego.
Natomiast no nie da się ukryć, że gra mnie zachwyciła i po kolei. Fabularnie sytuacja jest dosyć prosta, ale może nie do końca. Chodzi o to, że gra dzieje się w alternatywnej rzeczywistości jakby. Wszyscy wiemy, że w latach osiemdziesiątych był, znaczy, no czy wszyscy wiemy, to nie wiem, ale jak wiemy, w latach osiemdziesiątych nastąpiła awaria w elektrowni atomowej w Czarnobylu, no i duży obszar dookoła niej został skażony. Generalnie ta strefa została odgrodzona, odcięta i do dziś zresztą, z tego co wiem, nie ma tam za bardzo wstępu. Natomiast w grze w dwa tysiące szóstym roku nastąpiła ponowna eksplozja elektrowni atomowej w Czarnobylu, więc tutaj dzieje się dużo gorzej niż w naszej rzeczywistości. Zresztą wybuch tej elektrowni w grze był na tyle duży, że ta oryginalna awaria w osiemdziesiątym szóstym bodajże roku wydawała się relatywnie niegroźna. No i w wyniku tej eksplozji z dwa tysiące szóstego roku ogromny obszar, nieporównywalnie większy od tego, co w rzeczywistości zostało odgrodzone, został skażony promieniowaniem. Jak to wiecie, jak to bywa, jeśli chodzi o promieniowanie i gry wideo, to skończyło się tym, że w zonie, bo tak nazywa się ta strefa, pojawiło się pełno mutantów, czy to zwierzęcych, czy to ludzkich. No w każdym razie stworzeń takiego ponadnaturalnego pochodzenia, niezbyt występujących zazwyczaj w środowisku. No i oczywiście, jakby mało było mutantów, to jeszcze pojawiły się anomalie. Czym są te anomalie? Anomalie to są takie miejsca na terenie zony, w których prawa fizyki często nie mają znaczenia. Z jakiegoś powodu tam dzieją się dziwne rzeczy i to jest naprawdę, no naprawdę jest duży wachlarz tych wydarzeń. Najpopularniejsze są takie, które na przykład mm, jeżeli wejdziemy w pewien obszar działania tej anomalii, no to zwie, zbiera się potężny wiatr, który nami ciska gdzieś tam albo w górę, albo daleko. Występują wyładowania elektryczne, które mogą nas ścigać i razić prądem. Generalnie y, tych anomalii jest mnóstwo i cała zona jest wręcz ich pełna, więc dużą częścią gry jest właśnie to, że staramy się ich unikać, staramy się może je zbadać, wykorzystać, zależy to wszystko troszeczkę od tego, co ze swoją grą zrobimy. No i przede wszystkim najważniejsze jest, żeby w te anomalie nie wejść, bo jak w nie wejdziemy, to rzadko jest szansa, że my przetrwamy bez żadnego uszczerbku, a często w zasadzie skończy to wczytaniem ostatniego zapisu gry. Więc warto tutaj zapisywać często i gęsto. Zresztą mam nadzieję, że to jest generalnie dosyć popularna u Was praktyka, bo warto zapisywać gry po prostu. Co więcej, zona jest odgrodzona, więc y, granic zony strzeże wojsko i normalni cywile nie mają tam wstępu. Mimo tego niektórzy odważni postanawiają dostać się do zony i, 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 i próbują szukać tam skarbów, próbują tam szukać bogactwa, ale i potęgi, ponieważ zdarza się, że w zonie pojawiają się artefakty, czyli napromieniowane przedmioty, które mają czasami właśnie różne ciekawe efekty uboczne, których zazwyczaj nie miały wcześniej.
O, śmiałkowie, którzy dostają się do zony, nazywają się stalkerami, stąd właśnie tytuł gry, i to oni przemierzają zonę w poszukiwaniu skarbów. No i generalnie y, jesteśmy jednym z takich stalkerów, przynajmniej no na początku tyle o sobie wiemy, ponieważ nasza postać, no bo to jest w końcu gra wideo, więc bohaterowie gier wideo bardzo często mają tą przypadłość, że cierpią na zanik pamięci. No i nasz główny bohater też nie pamięta, co ma zrobić. Jedyną wskazówką jest to, że ma przy sobie palmtopa. To jest taki, palmtop to był taki <laughs> w tamtych czasach komputer, to się chyba tak za bardzo u nas nie przyjęło. Komputer osobisty, malutki, rozmiaru takiego, nie wiem, tableta, smartfona, coś tego typu. Taki BlackBerry trochę jakby. No i na palmtopie mieliśmy tylko jedno zadanie: zabić Streloka. Tyle wiedzieliśmy, startując w grze. Więcej o fabule opowiadać nie będę, głównie przez to, że sam dużo z niej nie pamiętam, pamiętam głównie zakończenia, ale też przez to, że z tego co pamiętam, jak grałem te dwa lata temu, to warto w sumie nawet w tę historię się zagłębić, bo może nie jest ona najwyższych lotów cały czas, może czasami gdzieś są pewne luki, coś tam, czegoś brakuje i nie wszystko, nie wszystko jest najwyższych lotów, ale mimo tego warto zapoznać się z tą historią, bo to jest mimo wszystko kawał fajnej fabuły i warto się z nią zapoznać. Poza tym Stalker to jest taki, taka gra z otwartym światem, jeszcze zanim te gry z otwartym światem były takie mocno popularne. Wprawdzie tutaj nie do końca mamy otwarty świat, bo gra, dokładnie jej silnik wydaje mi się nie do końca był w stanie to udźwignąć, więc jakby dostajemy się do stref, którym, po których możemy się w miarę swobodnie poruszać i na tych strefach spotykamy cóż różnego rodzaju frakcje. Mamy ludzi, którzy są do nas pozytywnie nastawieni, ludzi, którzy są do nas wprost wrogo nastawieni, a także frakcje neutralne. Poza tym oczywiście mamy różnych przeciwników, mutanty, które, o których już mówiłem wcześniej. Jeżeli nie skupiamy się na wątku głównym, to mamy też całą masę misji pobocznych i innych ciekawych miejsc do zbadania i odkrycia właśnie w świecie zony. I właśnie to świat Stalkera sprawił, że ja w tej grze się zwyczajnie zakochałem i zrobiła ona na mnie tak gigantyczne wrażenie, bo przypominam, ja grałem w nią piętnaście lat po premierze, a jestem pewny, że w Stalkerze widziałem rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałem w innych tytułach. Przykładowo, okej, to może jak będę o tym opowiadał, to nie brzmi to jakoś super rewolucyjnie, ale wyobraźcie sobie sytuację, że po prostu idziecie sobie światem gry, rozmawiacie sobie z jakimś N P C-em i on w trakcie waszej rozmowy przestaje mówić, odwraca się, wyciąga nóż, zaczyna się skradać, bo usłyszał gdzieś jakiegoś przeciwnika, który się zbliżył do nas i zaszedł go od tyłu i go po prostu nożem zaszlachtował. No czegoś takiego w innej grze nigdy nie widziałem i niesamowicie takie smaczki wpływają na tą immersję, na ten nasz, na to nasze poczucie zaangażowania i przynależności do tego świata, bo to faktycznie w wielu miejscach wydaje się mm, naprawdę rzeczywiste i, pra- i prawdziwe. Zresztą mamy mnóstwo klimatycznych miejscówek w całej grze. Ogólnie wszystko jest dosyć szare i burę, więc no nie ma wielu takich pięknych widoków na zasadzie, ani nie ma jakichś rozległych, nie wiem, szczytów górskich w odległości, nie ma jakiegoś morza, czy, czy wiecie, takich widoczków pocztówkowych, ale niemniej świat robi wrażenie, jest piękny, na swój oczywiście sposób, biorąc pod uwagę grafikę z dwa tysiące siódmego roku.
i angażujący. Jest wiele miejsc, które są pozostałościami po jakichś miejsc, placówkach, które były tam wcześniej. Znajdziemy jakieś opuszczone bunkry, znajdziemy jakieś bazy, budynki, domki, chatki, różnego rodzaju miejsca. W wielu z nich znajdziemy jakieś skarby, znajdziemy też jaskinie. No i oczywiście pełno wszędzie będzie anomalii, pełno wszędzie będzie mutantów i wrogich frakcji. Więc generalnie świat jest... Świat robi świetne wrażenie prawdziwego. Zresztą tutaj był zaimplementowany ten system przez twórców nazwany, jeśli dobrze pamiętam, A-Life albo A-Life. Nie jestem <laughs> pewny, jak to się wymawia, jak to się powinno wymawiać. Chodzi o to po prostu, że ten świat właśnie symuluje to istnienie, to życie. I to działa na wiele sposobów. Czasami to nie jest ten typ gry, gdzie gdzieś przyjdziemy i, i, i zawsze na przykład w tym samym miejscu znajdziemy tą samą osobę. To nawet nie jest tak, że ona jest dostępna w tym miejscu o, o danej porze czy w dany dzień. Ona może równie dobrze gdzieś po prostu wyruszyć sobie w świat, nie wiem, szukać zapasów, czy szukać przygody, albo coś ją zaatakowało i może się okazać, że jej nie ma. Wprawdzie wydaje mi się, że ważne dla fabuły postacie są w pewien sposób jednak nieśmiertelne na tej zasadzie, że nic im się złego ze względu na wydarzenia ze świata nie przydarzy, ale jeśli chodzi o poboczne osoby, to jak najbardziej. Poza tym duże wrażenie też zrobiło na mnie to, że pomimo wieku gry, jeżeli gdzieś, nie wiem, spotkamy jakieś zwłoki, to one tam zostaną do końca naszej rozgrywki, one nigdy nie znikną. Bardzo często zresztą widać, dlaczego ktoś zginął, więc jak ktoś chce się poczuć bardziej rzeczywiście, bardziej jak stalker, bardziej survivalowo, to można nawet próbować dedukować, co się stało, bo czasami znajdziemy zwłoki jakiegoś stalkera w pobliżu anomalii, więc tutaj można się domyślić, o co chodzi. Czasami znajdziemy jakieś zwłoki, a wokół nich na przykład dwa dzikie psy. Więc tutaj można dojść do wniosku, że ktoś po prostu, kiedy my sobie graliśmy, my, my byliśmy zajęci czymś zupełnie innym w świecie gry, w tym akurat punkcie gdzieś jakiś N P C został zaatakowany przez sforę psów, stoczył z nimi jakąś walkę, dwa z nich nawet zdążył ubić, zanim one zabiły jego. Więc to naprawdę niesamowicie wpływa na poczucia bycia w żyjącym prawdziwym świecie. Zresztą to nie jest koniec, bo takich rzeczy, takich ciekawostek jest bardzo dużo. No ale tutaj mógłbym o tym opowiadać naprawdę długo. Zresztą fajne są klimatyczne czasami wydarzenia, nie wiem, dochodzimy do jakiejś grupy ludzi, która jest na nas neutralnie nastawiona. Jeżeli będziemy mieli wyciągniętą broń, to oni będą nas spoglądać podejrzliwie i będą gotowi. Gotowi będą oczywiście do walki, no bo być może będziemy dla nich zagrożeniem. Jeżeli schowamy tą broń, będą troszeczkę bardziej ufni względem nas. Jest też taka fajna mechanika, że jeżeli powiedzmy, nie wiem, przypadkowo rzucilibyśmy granat w obozie, gdzie są nasi sojusznicy, oni są nam w stanie to wybaczyć. Jeżeli rzucimy ten granat przypadkowo właśnie w takim neutralnym obozie, jest ogromna szansa, że oni się na nas po prostu rzucą, bo uznają to za otwarty atak. Tak samo zaprzyjaźnione obozy będą miały trochę przystępniejsze ceny, no i będzie nam łatwiej obkupić się w sprzęt. No i sprzęt też jest ciekawą rzeczą w Stalkerze. To nadaje grze trochę takiego R P G-owego klimatu, bo patrząc na screeny można by pomyśleć, że Stalker to jest typowa strzelanka, bo jest pierwsza perspektywa z pierwszej osoby, mamy broń widoczną prawie zawsze, no i oczywiście mamy dużo przeciwników, do z którymi faktycznie będziemy strzelać.
Niemniej mamy tutaj dużą taką część R P G-ową, to nie jest też taki, wiecie, pełnoprawny R P G, po prostu chodzi o to, że tutaj mamy pewien ekwipunek, który musimy zarządzać, nasz sprzęt się zużywa, więc im częściej strzelamy z jakiegoś karabinu, no to tym częściej on się psuje, musimy go naprawiać albo w specjalnych miejscach, albo poświęca-, poświęcając części z innych przedmiotów. Musimy gospodarować naszym ekwipunkiem, a czasami rozmawiając z N P C-ami możemy wybrać kilka rodzajów odpowiedzi. To nie jest tak jak, nie wiem, w grach BioWare, że możemy być na przykład, nie wiem, tam Paragonem, Renegatem czy neutralni, ale bardziej chodzi o to, że czasami możemy się zgadzać na niektóre rzeczy, na niektóre nie, czasami możemy przyjąć zadanie poboczne, możemy je odmówić. Jeśli chodzi o zadanie poboczne, co na mnie też zrobiło gigantyczne wrażenie, to i to też dopisuje się do tego wrażenia żywego świata, jeżeli ktoś nam zleci jakieś zadanie, to my najczęściej, nie zawsze, ale często bardzo mamy na to ograniczony czas. Jeżeli komuś, nie wiem, to jest trochę przykład z czapy, ale na tej zasadzie działa, powiedzmy, że ktoś potrzebuje apteczki, żeby pomóc jakiemuś tam przyjacielowi, który krwawi. No to jeżeli zbyt długo będziemy zwlekać, zbyt późno przyniesiemy tą apteczkę, może się okazać, że ta osoba już się wykrwawiła i już jej nie ma, więc zadanie zostało niezaliczone, no bo tutaj przegraliśmy pod tym względem. Albo ktoś od nas czegoś chciał, ale zbyt długo zwlekaliśmy i on już się znudził, nie chce, albo nie chce tam na przykład teraz zapłacić, bo zbyt długo, zbyt dużo czasu minęło. To naprawdę dodaje bardzo wiele do tego poczucia faktycznego świata, tego żyjącego, faktycznego, prawdziwego jakby świata. No ta symulacja pod tym względem jest świetna, wprawdzie ja grałem w wersję w dwa tysiące drugim roku, więc z tego co wiem, ta wersja miała już mnóstwo poprawek, mnóstwo patchy. Na premierę Stalker podobno no, był tragiczny. Zresztą to też nie jest tak, że to jest gra idealna, ale do, tym, do tego przejdę za chwileczkę. Cześć, tu Kamil i zapraszam Was na ogłoszeniową część podcastu. W dzisiejszym odcinku zaczniemy standardowo od komentarzy. Pierwszym komentarzem do poprzedniego odcinka o Wiedźminie jest komentarz nieśmiertelnego Raya Firewooda, który napisał: ja nie przestanę słuchać twojego podcastu z powodu twojego zdania na temat trzeciego Wieśka, sam się od niego odbiłem niejednokrotnie. Więc to ciekawe w sumie wiedzieć, że ten trzeci Wiesiek nie jest aż tak powszechnie pozytywnie oceniany, bo większość ludzi jednak chwali, ewentualnie wypowiada się w samych superlatywach. Jeżeli macie odmienne zdanie na temat Wiedźmina, albo w sumie którejkolwiek gry, którą opisuję, dajcie znać. Komentarz również na YouTubie tym razem zostawił Czesionio, który napisał do też poprzedniego odcinka: zdradzę wam pewien sekret, nigdy nie grałem ani w pierwszego, ani drugiego Wieśka, zwyczajnie nie było mi po drodze. Trójkę odpaliłem i po jakichś trzech godzinach wyłączyłem. Jak wyszedłem z karczmy i bandyci podchodzili do mnie pojedynczo, a ja ich zdejmowałem z kuszy i jakoś odechciało mi się grać, ale gwint spoko. No z tym gwintem to nie wiem, czy bym się zgodził, ja tam od gwinta się na, naprawdę odbiłem, nie byłem zadowolony, ale Cieszę się, że tobie się podoba. I w sumie to, że ci się żaden Wiedźmin nie spodobał, czy nie było ci po drodze i nie miałeś okazji zagrać, to też nic złego. Wiem też, że gdzieś w socjalkach, nie pamiętam czy na Blue Sky'u, czy Twitterze, czy gdzie to było, ktoś zwrócił uwagę, że w opisie odcinka pisałem między innymi o Gwincie i Thronebreaker, a w samym odcinku zbyłem to i w sumie przyznaję, pisząc opis tego odcinka, może trochę poleciałem, trochę mnie poniosło, nie powinien był yy, pisać tak, jakbym w odcinku szerzej omawiał te dwie gry, bo w nie nie grałem, ani w sumie nie mogę mieć pełnoprawnego zdania o nich, bo cóż, nigdy w nie nie grałem, więc faktycznie z mojej strony to był kiepski ruch i przepraszam. Dodatkowo Aru zwrócił mi się Maru uwagę na to, że trochę nakłamałem w odcinku z Wiedźmina i w jednej kwestii jestem pewny, że faktycznie ma rację, ponieważ Aru dał znać, że w pierwszym Wiedźminie można było zmienić kamerę również na taką zza pleców bohatera, o czym absolutnie zapomniałem. Teraz nie wiem, czy ja nie grałem w tej kamerze, czy po prostu już zwyczajnie o tym zapomniałem, ale faktycznie tak było. No i Aru zwrócił mi też uwagę, że nakłamałem w temacie Early Accessu wcześniejszego dostępu do gry, do Wiedźmina drugiego, związanego z edycją kolekcjonerską. Zapamiętałem, że faktycznie to pozwalało nam grać wcześniej. Okazuje się, że nie. Po prostu wysyłkę edycji kolekcjonerskiej yy, dokonano kilka dni wcześniej niż edycji pozostałych, więc grę fizycznie razem z wszystkimi dodatkami mieliśmy w domu wcześniej, ale grać mogliśmy tak samo jak wszyscy inni tego samego dnia. Więc tutaj dzięki Aru za sprostowanie i przepraszam za wprowadzenie was w błąd. No ale moi drodzy, teraz zapraszam was na najciekawszą część tych ogłoszeń, tak, znaczy hmm, bez urazy dla żadnych komentarzy, po prostu sam czuję się trochę podekscytowany tym pomysłem, ponieważ okazało się, że zalega mi nieco kluczy na gry wideo w wersjach pecetowych, dlatego ogłaszam mały konkurs. W związku z tym, że zbliżają się święta, macie powiedzmy niecałe dwa tygodnie na to, aby nagrać swoje giereczkowe życzenia świąteczne dla wszystkich słuchaczy Pograwędki i nie tylko. Nagrajcie to w formie dźwiękowej albo wideo, jeśli wolicie, natomiast zwycięzca, ewentualnie trzech zwycięzców, trzy, trzy najciekawsze tego typu życzenia opublikuję właśnie w świątecznym odcinku podcastu, który wyjdzie gdzieś w okolicy właśnie świąt Bożego Narodzenia. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, no oczywiście zaraz opowiem o najważniejszym, to polecam po prostu wyślijcie maila na adres pograwędka małpa gmail kropka com i tam dodajcie swoje życzenia świąteczne, giereczkowe dla innych słuchaczy Pograwędki i nie tylko. Dla zwycięzców, czyli dla tych, których życzenia opublikuję w odcinku, przygotowałem kilka skromnych nagród. Za pierwsze miejsce dostaniecie klucz na Steam do Stalkera razem z drugą i trzecią częścią, w sensie dodatkami, czyli kompletny zestaw trzech gier na Steam.
Za drugie miejsce dostaniecie klucz na G O G tym razem do Stray Gods The Role-Playing Musical. Nagrałem o tym odcinek z Konradem z podcastu Trójkast, więc polecam, przesłuchajcie. Uważam ostatecznie, że jest to jedna z najlepszych gier, w jaką grałem w ostatnich latach, więc i wy będziecie mieli szansę przekonać się faktycznie, czy tak jest. I za trzecie miejsce przygotowałem kluczyk do Warhammer Vermintide dwa. Wiem, że tytuł nie jest też najświeższy, ale jest to jeden z też z moich ulubionych tytułów, jest niesamowicie frajdogenny i sprawia masę radości siekąc pomioty chaosu czy szczury w świecie Warhammera. Więc te trzy właśnie gry, trzy części Stalkera na Steam, Stray Gods, The Role-Playing Musical na Gogu oraz Vermintide dwa na Steama są dla trzech osób, które wygrają konkurs, więc zachęcam do, do brania udziału. Przypominam, zgłoszenia wyślijcie na pograwędka małpa gmail kropka com, a wyniki za dwa tygodnie. A teraz wróćmy do odcinka. Współczesna wersja Stalkera pierwszego to jest naprawdę świetna gra pod wieloma względami. No i ten świat, po prostu, no ja się nie przestanę zachwycać. Do dziś pamiętam pierwsze pozytywne wrażenie, które na mnie zrobiło, gdzie przy ognisku można sobie po prostu usiąść i ktoś będzie wyciągnie gitarę i zacznie grać i śpiewać. No, no fenomenalny klimat. Zresztą wiele osób, kiedy grało w Stalkera, tutaj taka ciekawostka w sumie na rynku gier, bo nie znam innego przykładu, który by coś takiego zrobił. Stalker w Polsce był dostępny w wersji z angielskimi albo ukraińskimi dialogami, ale była też wersja z lektorem po polsku, tak jak gdybyśmy oglądali jakiś film w T V P, gdzie po prostu lektor był nałożony na dialogi i on nam jakby podawał wszystkie informacje. No normalnie tak jak w filmach, wiecie jak to wygląda, przecież nie będę tutaj wchodził w szczegóły niepotrzebnie. Nigdy czegoś takiego nie widziałem w innych grach. Wiem, że wersja Stalkera z Goga nie ma tego lektora i niedawno Stalker dostał wydanie konsolowe po raz pierwszy, chyba w tym roku właśnie, gdzie jest zbitek Stalkera oraz dwóch dodatków, w sumie często nazwanych częściami, i, i nie wiem, czy one mają lektora? Wydaje mi się natomiast, że tego lektora w tych konsolowych wersjach już nie ma, bo te nowsze pecetowe wydania też już nie mają lektora. W każdym razie Stalker naprawdę robi wrażenie i co też dodaje wielu smaczków dla mnie, to na przykład to, że przeciwnicy nie są głupi, zachowują się wiarygodnie. Na przykład ludzie, nawet jeśli są jakieś tylko chłystki, jakieś tylko łobuzy, nie wiem, tam huncwoty, ananasy, ancymony, które atakują nas, bo chcą naszych rzeczy, no to oni też nie będą po prostu parli przed siebie głupio i, i, i strzelali do nas, nie zważając na swoje bezpieczeństwo. Będą się kryli za osłonami, będą się okrzykiwać, będą mówić, gdzie my jesteśmy, jeżeli rzucimy granat, będą się ostrzegać, będą nas zachodzić z flanki i tak dalej, i tak dalej. Więc to są zachowania naprawdę inteligentne, często do dzisiaj niespotykane w wielu grach. Z kolei na przykład jeśli chodzi o przeciwników bardziej zwierzęcych albo zmutowanych, tutaj już jest różnie, bo na przykład Sfora zmutowanych psów będzie się zachowywała jak sfora zmutowanych psów, czyli jeśli rzuci się na nas grupa dziesięciu psów, to będą nas atakować na tej zasadzie, będą biegały dookoła nas, odwracać naszą uwagę, ten jeden będzie doskakiwał, tamte będą nas tutaj rozpraszać. Jeżeli z kolei przetrzebimy stado i wybijemy większość z nich, to możliwe, że ostatnie dwa na przykład uciekną i nie będą już ryzykowały, bo się przestraszą, zauważą, że zabiliśmy ich, innych członków ich stada i po prostu uciekną. Z kolei są też mutanty, które są przebrzydle inteligentne i wykorzystują różne pułapki. No tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, ale naprawdę mutantów jest sporo, wiele z nich potrafi dać w kość. Są mutanty znikające, są mutanty, które władają telepatią, więc starcia zawsze są wymagające nie tylko z ludźmi, również ze wszystkimi przeciwnikami, więc generalnie no to najłatwiejszych ta gra nie należy, łatwo w sumie zginąć, więc trzeba ciągle się pilnować i uważać. To jest ta część, w której będzie przerwa reklamowo-ogłoszeniowa. Stalker jednak, tak jak wspomniałem wcześniej, nie jest grą idealną i to było jasne od samego początku. Zresztą nie bez kozery Stalkera porównuje się do tego, do tej, do tego nurtu Eurojanków, czyli gier europejskich studiów, które wzorują się trochę na amerykańskich, na tych mainstreamowych produkcjach. Widać to po Stalkerze pod wieloma względami. Generalnie produkcja jest bardzo ambitna, w wielu aspektach rozmach naprawdę robi wrażenie i imponuje, ale nie ustrzeżono się wielu błędów. Generalnie technicznie biorąc, tak jak mówię, wersja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest już mocno poprawiona, a i tak zdarzają się błędy techniczne typu, nie wiem, anomalia potrafi mnie wyrzucić z mapy gry. Jeżeli ciało mojego stalkera wylądowało blisko jakiejś ściany i ja się zacznę rozglądać kamerą, bo wtedy jest ujęcie takie trochę, wiecie, z trzeciej osoby patrzące na zwłoki, no to ja mogę kamerą wydostać się poza obręb budynku, albo na przykład jeśli, jeśli zginąłem w tunelach, to pod mapą wyląduje kamera i będę oglądał sobie tekstury od spodu. Innymi czasy zdarza się z kolei, że gra potrafi się wykrzaczyć do pulpitu, albo postacie potrafią wejść na ścianę i się na niej zablokować, więc no takich, takich bolączek trochę jednak w Stalkerze będzie. No i niestety z tym trzeba nauczyć się żyć. Z tego co wiem, późniejsze części pod tym względem zupełnie nie są lepsze. Zresztą <laughs> Stalker dwa, który wyszedł niedawno, też nie jest wolny od błędów technicznych. Oczywiście w przypadku Stalkera drugiego jest inna sprawa, bo tutaj twórcy mierzyli się z dużo gorszymi warunkami, tak? Oni przecież tworzyli większą część tej gry, będąc w trakcie wojny Ukrainy z Rosją. Więc czytałem właśnie relacje, że niektórzy w trakcie alarmów przeciwlotniczych chowali się w wannie i mimo tego próbowali dalej kodować na laptopach. Zresztą studio, które przeniesiono bodajże do Pragi, jeśli dobrze pamiętam, zostało chyba kiedyś podpalone, innym razem coś chyba zalało, więc generalnie no, warunki tragiczne. Wojna i różne inne wypadki, byli zhakowani, no więc generalnie no, przy dwójce problemów jest bardzo dużo, ale Nie umiem powiedzieć z ręką na sercu, że gdyby warunki były lepsze, to dwójka byłaby też lepsza, bo w jedynce też było tych błędów bardzo dużo, wszelkiego rodzaju. I to po prostu taka, taka, nie wiem, no cecha tego studia. Generalnie gry mają bardzo ambitne, gry mają bardzo interesujące i wciągające, które potrafią naprawdę zachwycić, ale jednocześnie nie można im z czystym sercem dać najwyższych ocen, właśnie ze względu na te błędy techniczne. Albo niektóre mniejsze niedoróbki. Nie chcę tutaj za bardzo się rozgadywać o Stalkerze drugim, bo ja w niego jeszcze tak specjalnie dużo nie grałem, żeby móc też rzeczowo się wypowiedzieć. No ale tutaj też już gra ma kilka tygodni, może miesiąc na rynku, a dostała już tyle patchy, że niektóre tytuły przez pół roku i tyle nie otrzymują, a każdy z kolejnych patchy zajmuje coraz więcej gigabajtów, więc no jest co poprawiać i w jedynce też tak było, więc zgaduję, że zarówno Clear Sky, jak i Call of Pripyat, czyli druga i trzecia część, czy w sumie dodatki, rozszerzenia do pierwszej części, bo to też nie jest do końca jasne, bo ten nowy Stalker to jest Stalker dwa, więc tak naprawdę tamte nie były drugą, trzecią częścią, a Stalker dwa nie jest czwartą częścią. Chaotycznie, nieprawdaż? W każdym razie wiem, że to wszystko też miało swoje problemy i swoje bolączki. Natomiast wiem też, że istnieje bardzo ambitny projekt. Jeśli dobrze pamiętam, to się nazywało Call of Chernobyl, czyli to jest taki mod do Stalkera, który sprawia, że to jest chyba Call of Pripyat, czyli ta druga część slash pierwszy dodatek, rozszerzony o mapę z jedynki i, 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 i drugiego dodatku. I to wszystko jeszcze jest połączone razem, że chyba jest faktycznie otwarty świat, a nie tylko takie sekcje, przez które przechodzimy. Nie cytujcie mnie, bo nie dam sobie ręki odciąć, że to faktycznie jest to. Czytałem o tym, nigdy w to nie grałem, polecano mi to, nigdy w to nie grałem, więc mówię to w formie ciekawostki, że możecie to sami sprawdzić, ale nie jestem pewny, czy naprawdę tak to wygląda. Wiem po prostu, że zagrawszy w Stalkera Cień Czarnobyla, nie mogłem doczekać się drugiej części, nie mogłem doczekać się Stalkera dwa. Teraz jak już Stalker dwa wyszedł, to właśnie staram się w niego grać kiedy mogę. Niestety w obecnej sytuacji mojej życiowej mam bardzo mocno ograniczony czas na granie, więc idzie mi to bardzo topornie. Obiecuję, że jak skończę Stalkera dwa albo przynajmniej zagram w niego te kilkadziesiąt godzin, to opowiem wam więcej też o drugiej części. Bo jestem podekscytowany, na pewno mogę już teraz powiedzieć, że gra klimat ma równie dobry, jeśli nie potężniejszy od pierwszej części, więc pod tym względem będziecie na pewno zachwyceni. Ja nawet dzisiaj, jeżeli nie chcecie jeszcze grać w Stalkera drugiego, albo nie możecie jeszcze grać w Stalkera drugiego, gorąco polecam, spróbujcie zagrać w pierwszą część. Nie uważam, żebyście się mieli rozczarować. Zresztą podlinkuję tutaj w opisie odcinka moją recenzję z Pograne, gdybyście jeszcze nie byli przekonani na pewno do końca, czy chcecie zagrać w tego Stalkera pierwszego, ale od siebie, no z ręką na sercu polecam. Jeżeli wam się nie spodoba, to no musimy mieć naprawdę rozbieżne gusta wtedy. Gwarantuję wam, że Stalker jest świetną grą i polecam, spróbujcie.
Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o moją opowieść o Stalkerze pierwszym. Mam nadzieję, że odcinek Was nie zanudził, że Wam się spodobało. Zostawcie komentarze standardowo, wiecie gdzie. Pamiętajcie o konkursie. I co? Słyszymy się, mam nadzieję, za tydzień. Na razie.